Dobra, witam w części drugiej opuszczonego biurowca. Została nam jeszcze piwnica i może wejdziemy na dach. Tutaj zostały drzwi takie stare. Tak samo pusto. Pełno pajęczyn. Tutaj
Pokój operacyjny, to był szpital.
mamy taki stolik duży.
To wyglądało jak szpital.
Czyli to jest szpital jednak, a nie biurowiec.
No bo wyglądał, wiesz, jak biurowiec, nie? Ale jest takie coś jak pokój operacyjny.
Dobra. No, pokój operacyjny, to jednak to był szpital, a nie biurowiec. Właśnie myśleliśmy, że biurowiec, no ale jak szpital, no to spoko. Same puste pomieszczenia i pełno pajęczyn i śmieci. Tu co jest? Nie wiem. Może kosz na śmieci taki dziwny.
O!
O!
Ci powiem, że
Przejdziemy sobie na drugą stronę. Rury wielkie. Przyrządy pomiarowe M A G numer jeden. No, czyli to był szpital jednak.
to może kotłownia była.
Torba na maskę. Rozmiar jedna sztuka dwanaście.
Co tu, magazyn jakiś?
No chyba. To co to jest? To było pod prądem na pewno.
Sprawdzamy tego Tube'a? Czy nie?
Czekaj, to jest jakieś radio chyba.
Albo magnetofon.
Nitrat to jest stare. Radio, bo tu masz normalnie, widzisz stację chyba.
Aha, no. Mińsk. Moskwa. Nie wiem, ja bym tu sprawdził GhostTube'a.
Barwa tonu.
Dobra, odpalimy sobie na chwilę GhostTube'a.
Ej, ja bym nie sprawdził.
Ja sprawdzę. Tylko tryb samolotowy.
Tym bardziej, że to nie było jakieś duże.
No ja wiem o tym, ale może coś będzie, jakieś ciekawe odpowiedzi. Dobra, dałem na full. Tylko odwrócimy ekran. O. W sumie jestem ciekawy, bo może tutaj coś być. Może sobie trochę pochodzimy po piwnicy. Też mi się wydaje, że nic tu nie będzie. Dobra, GhostTube'a wyłączymy i widzimy się za chwilę. Co? Przechodzimy chyba już na dach. Ostatnia część w sumie szpitala. To co, wchodzę. I jesteśmy na dachu. Także tak to wygląda z dachu.
On wchodzi też?
Chyba wchodzi. Nie wiem, ile tu może być.
Nie wchodzi, bo się
Z siedem osiem metrów. Wchodzi.
No to tak co, zwiedziliśmy sobie szpital.
Co, na tym chyba bym zakończył. Druga część, więc będą z tego dwie części. I to było chyba na tyle. Do zobaczenia w następnym filmie. Siema.